W tym film, filmie pokażę, jak, y, jakie są podstawowe funkcje Blendera, czyli na przykład tworzenie siatki i ogólnie obiektów. Na tym obiekcie twarzy mamy już dużo innych obiektów, czyli właśnie siatki, ale potrzebujemy jeszcze jednego mięśnia tutaj na brodzie, dlatego stworzymy taki obiekt. Żeby przybliżać i oddalać obraz, robimy to środkowym przyciskiem myszy. Żeby przesuwać obraz, wciskamy Shift i środkowy przycisk myszy, obraz wtedy cały się przenosi. Żeby dodać nowy obiekt, wciskamy Shift i A, wybieramy z Mesh, Plan i otrzymujemy nowy obiekt. Nie jest on zwrócony w tą stronę, którą chcielibyśmy, więc w opcjach zmieniamy na dziewięćdziesiąt i obraca on się w taki sposób, jak chcemy. Musimy go dopasować do tego miejsca, które zosta- ma zostać stworzony, czyli przenosimy tutaj na kursorze i tak mniej więcej dopasowujemy. Jest on też za duży, więc trzeba go zeskalować. Wciskamy S, S i zmniejszamy. Przybliżamy środkowym przyciskiem myszy. Żeby obiekt przenieść, wciskamy G i tak mniej więcej można go jeszcze trochę zeskalować, żeby był mniejszy. I już mniej więcej jest w tym miejscu, który chcemy. Żeby przejść do edycji siatki, wciskamy klawisz Tab i już mamy wyszczególnione punkty. Każdy punkt zaznaczamy prawym przyciskiem myszy i możemy go edytować. Albo na, przez kursor, przenosząc jego pozycję, albo G. Wciskając G możemy tak dokładniej to zrobić i dopasowujemy. Wygląd tego mięśnia jest taki zaokrąglony, więc też tak odpowiednio musimy zrobić. Widzimy jednak, że obraz trójwymiarowy jest niedopasowany. Warto więc z każdej strony oglądać obiekt, wciskając G i dopasowując go do, żeby był w miarę blisko twarzy. Żeby obiekt wyciągnąć, czyli stworzyć dalszą, dalszą część siatki, zaznaczamy dwa ostatnie punkty z Shiftem i wciskamy klawisz E. Widać, że on się trochę schował, więc klawiszem G wysuwamy go do przodu. I tak za każdym razem G, tu dopasowujemy Punkty. I dalej. Shift E. Mięsień musi trochę zakręcać, jest w drugą stronę, więc tak go też dopasowujemy. Shift E. Można go też wy-, yy, modelować na kursorze. I tak właśnie tutaj jest zrobione. Mamy już stworzony obiekt. Teraz można tabem zobaczyć, o tutaj jest, schował się pod siatkę, która jest obok, więc musimy go trochę wysunąć do przodu. Teraz już jest dobrze, ale ponieważ y, mięśnie są symetrycznie rozłożone na twarzy, trzeba y, stworzyć odbicie lustrzane. Czyli zaznaczamy tabem cały ten obiekt, wchodzimy w edycję, dajemy Add Modifier, Mirror i robi się odbicie lustrzane. Nie jest ono jednak w dobrym miejscu, więc w lokacji ustawiamy go, te obiekty na zero. Potem przechodzimy w opcję edycji tych obiektów, zaznaczamy je y, klawiszem A i rozdzielamy na odpowiednie miejsca. Trzeba go teraz dobrze dopasować i przesunąć w odpowiednie miejsce. Teraz obiekty chyba są już w dobrym miejscu, żeby y, były one dobrze widoczne i wyróżniały się od innych. Trzeba je zaznaczyć i nałożyć, można nałożyć albo teksturę, albo kolor. Y, wchodzimy tutaj w edycję, dajemy z materiał, dajemy diffuse, kolor. Możemy wybrać obojętnie jaki kolor. Damy taki czerwony.